Słowotalk na Planecie F M. Zaprasza Jarema Jamrożek.
Jarema Jamrożek, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy Słowotalk. Dzisiaj w Słowotoku zapraszamy młodych ludzi, fanów sportów ekstremalnych, na wielką imprezę. Burn Dirt Park w Warszawie obchodzi swoje pierwsze urodziny, a tak naprawdę to już półtora roku tej miejscówki, która łączy fanów rowerów, deskorolek, rolek i innych sportów miejskich. Jak przyznaje współtwórca tej miejscówki, prowadzenie tego biznesu nie jest łatwe, ale cały czas się rozwijają. Cały czas brakuje też w dużych miastach miejsc, gdzie młodzi ludzie pod okiem profesjonalistów mogą uprawiać sporty ekstremalne.
Poznajesz ludzi, którzy nie są anonimowi, przychodzisz na tego bowla, znasz wszystkich chłopaków z imienia, z nazwiska, wiesz, kto ma jakie teoretycznie, nie wiem, problemy, każdemu chciałbyś zawsze pomóc. I to jest w tym wszystkim super, że ta firma, że, że ten świat po prostu funkcjonuje, on jest zbudowany z ludzi, on jest zbudowany z ludzi, którzy są wysocy, niści, grubi, lubią robić zdjęcia, lubią <laughs> wrestling, lubią filmy z Clintem Eastwoodem i, i wiesz, i każdy ma swoją jakąś historię. To jest fenomenalne w tym wszystkim, że, że ta, ta branża się składa po prostu z ludzi i to mnie pcha cały czas do przodu, że chciałbym obserwować, wiesz, rozwój e, tych wszystkich dzieciaków, które tam, tam jeżdżą. Dzieciaków, no, chłop, mężczyzn, tak, no to są, wiesz, no, większość osób to jest często w moim wieku, tak.
Mhm. Po półtora roku można śmiało powiedzieć, że ta miejscówka udała się. Młodzi ludzie mogą tutaj trenować akrobacje rowerowe, a dzięki temu, że powstał bowl, udało się połączyć kilka miejskich środowisk. Warto jednak dodać, że jest to miejsce również dla casualowców, tak więc nie trzeba być Tony Hawkiem, żeby dobrze się tu bawić. I o tym dzisiaj w Słowotoku zaczynamy.
Sporty, które was kręcą w Słowotoku na Planecie F M.
Moim i waszym gościem Kamil Obrok, Burn Dirt Park. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam.
Świętujecie. To już ile minęło?
<laughs> Minęło w zasadzie półtorej roku, pierwsze urodziny miały być robione pół roku temu, ale ze względu na nawał pracy nie udało, nie udało nam się tego zrobić. Tak więc świętujemy pierwsze urodziny po pół roku, po półtorej roku czasu.
I jak oceniasz ten, e, chciałem powiedzieć rok, ale w sumie półtora e, roku? Sprawdziło się?
O, pfu, ocenienie tego półtorej roku z perspektywy czasu, w jakim się teraz znajduję, jest bardzo trudne, ponieważ powinno być to jeszcze tak właściwie moich dwóch kolegów, z którymi to wszystko ciągnąłem, czyli Maciek i Karol, bo działo się naprawdę dużo. Mnóstwo fajnych imprez, mnóstwo fajnych rzeczy się wydarzyło. Przede wszystkim to dało nam progres, wiarę w nasze możliwości, w to, że to się rozwija, ale przede wszystkim dało nam wiarę w ludzi. Za każdym razem przy każdym evencie poznaję po prostu mnóstwo młodych dzieciaków, którzy są, wiesz, super zajarane tym, co robią, tym, co my robimy i, i to jest najfajniejsze w tym.
Powiedz mi, Kamil, kiedy zaczynaliście półtora roku temu, wyobrażałeś sobie, że właśnie w ciągu półtora roku uda się osiągnąć to, co się osiągnęło, że to będzie tak wyglądało, czegoś ci brakuje, coś zrobiłeś takiego, że to miała być spokojna, spokojna miejscówka, gdzie od czasu do czasu ktoś przyjedzie, żeby pośmigać na rowerze, a zrobiło się z tego naprawdę duży ośrodek?
No, nie przesadzałbym z tym dużym ośrodek, bo nadal mamy, wiesz co, wciąż takie mm, Nadal mają problemy komunikacyjne, to o czym ostatnio rozmawialiśmy, czyli wciąż mamy problem z dotarciem, powiedzmy, takiej szerszej, szerszej publiczności. W środowisku i powiedzmy takim followersów, tak, osób, które powiedzmy gdzieś tam funkcjonują w tym, jesteśmy bardzo dobrze znani.
Mhm.
Ciężko, żeby ktokolwiek nas o tym nie słyszał, kto chociażby pływał raz na windsurfingu. No ale wśród osób takich, które nie mają nic związanego z sportami ekstremalnymi i jeżdżą tylko powiedzmy na longboardzie, to wciąż, wciąż po prostu się próbujemy przebijać.
Mhm.
Myślę, że to jest jeszcze wciąż nasza taka bolączka, bo zależy mi jednak na tym, żeby tam przychodzili przypadkowi ludzie. Jest ich coraz więcej, ale może być jeszcze więcej.
Półtora roku to dużo, to mało, to jest na tyle, żeby właśnie dać się rozpoznać i po półtora roku widzisz, no dobra, trzeba to ciągnąć dalej, bo to faktycznie się sprawdza. Czy to jest ten moment, kiedy no musisz sobie zadać pytanie, czy y, zająć się jednak szukaniem pracy w zusie?
<laughs> No wiesz co, to...
Wiesz, ZUS teraz jest to naprawdę fajna instytucja.
<laughs> No...
Mają etaty.
<laughs> Naprawdę?
No podobno.
Poszukałem pracy? Wiesz, no nie wiem, przyznam ci się szczerze, że ZUS nie jest jakąś instytucją moich marzeń, a jakoś się to kłóci z moją filozofią życiową i no nie wiem.
Słuchaj, doświadczenie w biznesie masz, faktury rozliczałeś pewnie w życiu.
Nie, wiesz co, nie trafiłeś, mój kolega, mój kolega Karol jest specjalistą właśnie od faktur, znaczy rozliczałem, tak, ale ja jestem po prostu, wiesz, zielony.
Jeszcze nie? Ojej. Ale podoba mi się to, że podzieliliście się obowiązkami.
Tak, tak.
No.
No gdyby nie, to to prawdopodobnie, gdybym ja miał się zajmować księgowością naszej firmy, no to pewnie e, była...
Byłaby jedna duża impreza, a potem <laughs> spłacanie długów.
Dokładnie, a potem spłacanie długów.
Rozumiem.
Mam, mam tą tendencję, że każdemu chciałbym dużo dać, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Półtora roku. Dużo, mało. Widzisz, że jest sens to ciągnąć?
To, to trudny interes, to trudny interes, bo no bo co, no to, to, to nie przynosi ci korzyści finansowych takie jakbym, nie wiem, pracował w jakiejś fajnej korporacji albo, no nie wiem, w jakimś, powiedzmy, radiu, <laughs> gdzie,
Mhm. No. <laughs> No.
gdzie wszystko funkcjonuje tak, jak powinno funkcjonować, ale rozwija się tak, tak jak się powinno rozwijać.
Ale widzisz, że, że jest to coś, co sprawia ci frajdę, coś, co e, może być twoją taką wizją przyszłości?
Tak, tak. Wiesz, ja teoretycznie jakiś czas temu zrezygnowałem z pracy, gdzie pracowałem normalnie na etat. Serdecznie chciałem pozdrowić tutaj moją byłą szefową, którym dzięki również jej tutaj jestem. Agnieszka, dziękuję. <laughs> I tak, i zrezygnowałem z pracy, żeby to pociągnąć, bo wiedziałem, że no, na pewnym etapie muszę na to w sto procent zaangażować, ja i moi koledzy.
Pozdrawiam Agnieszkę.
I tak, tak, sprawia mi to przyjemność. To jest, wiesz co, fajna sprawa, to co powiedziałem. Poznajesz cały czas ludzi, poznajesz ludzi, którzy nie są anonimowi. Przychodzisz na tego bowla, znasz wszystkich chłopaków z imienia, z nazwiska, wiesz, kto ma jakie teoretycznie, nie wiem, problemy, każdemu chciałbyś zawsze pomóc. I to jest w tym wszystkim super, że ta firma, że, że ten świat po prostu funkcjonuje, on jest zbudowany z ludzi, on jest zbudowany z ludzi, którzy są wysocy, niści, grubi, lubią robić zdjęcia, lubią <laughs> wrestling, lubią filmy z Clintem Eastwoodem i, i wiesz, i każdy ma swoją jakąś historię. To jest fenomenalne w tym wszystkim, że Że ta, ta branża się składa po prostu z ludzi i tam pcha cały czas do przodu, że chciałbym obserwować, wiesz, rozwój e, tych wszystkich dzieciaków, które tam, tam jeżdżą. Dzieciaków, no, chłop, mężczyzn, tak, no to są, wiesz, no, większość osób to jest często w moim wieku, tak.
Mhm. Z lekkim poślizgiem, ale świętujecie. No to w związku z tym, że są urodziny, no to musi być na grubo, musi być hałas i musi być dużo ludzi. Co się będzie działo?
E, plan jest wstępnie taki. Urodziny są zaplanowane na dwudziestego kwietnia, czyli to jest przyszła sobota e, u nas na Dirt Parku. Będzie to impreza stricte o charakterze zawodów. Zapraszamy zawodników e, B M X M T B. Będą nagrody finansowe, po prostu kasa, do tego nagrody ubrań, ubrań od Adidasa oraz naszych innych sponsorów. E, I odbywa się na takiej zasadzie. W godzinach porannych są zapisy, eliminacje, treningi, w godzinach wieczornych są finały i wtedy się już naprawdę lecą grube triki.
Mhm.
Jest buzacja, są fajni zawodnicy i naprawdę dzieją się takie rzeczy, że szczęka będzie opadać. Tak powiem, w tym tygodniu, w tą sobotę były zawody, zawody w Wiedniu, Vienna Air King. Jest to jeden właśnie z cyklu Pucharu świata F M B A World Tour i właśnie było tam paru naszych chłopców z Polski, którzy trochę zawojowali i może takie, takie dobre triki zobaczymy również u nas.
No.
Salta do tyłu, do przodu, głowa w dół, pięć metrów nad ziemią, trzymając dziesięciokilowy rower. No coś niesamowitego.
Wasz obiekt jest do tego przygotowany, żeby takie triki wykonywać?
Tak, tak, jest do tego przygotowany. Zima wprawdzie nam przeorała nas, można powiedzieć, mocno po, po glebie, ale
Tak, wszystkich po prostu. Już, już ludzie dostają, wiesz, takiej depresji, że szukają właśnie między innymi zakrytych miejsc, żeby nie widzieć tego, co się dzieje za oknem.
no, my, my to już szukaliśmy powoli odkrytych miejsc, no ale, <laughs> ale nie, no tak, no udało się nam przeżyć zimę. E, jesteśmy teraz właśnie na etapie shapingu, e, czyli tam polerowania hop, żeby były one idealnie nadające się do jazdy i do dwudziestego kwietnia będą spokojnie zrobione, tak że będą po prostu cud miód.
Bo z jednej strony świętuje Burn Dirt Park, z drugiej strony w sumie nie tak dawno, no bo to raptem parę miesięcy, odkąd funkcjonuje Bowl. Czy w związku z tym łączycie jakoś te dwa miejsca?
E, zależy nam w jaki sposób, żeby się wzajemnie dyscypliny, powiedzmy, wymieniały ze sobą doświadczeniem, żeby ludzie się po prostu kolegowali ze sobą. Nie ma jakiegoś takiego, nie, dystansu, tak jak to było kiedyś, że tu jest rower, tu jest deskorolka, u nas każdy się kumpluje z każdym. Ale jest, w ten weekend będzie się generalnie sporo działo, bo tak, u nas na Dirt Parku, czyli duża hala balonowa, wielka kiełbasa, jak to niektórzy nazywają, będą normalne zawody dirtowe i tam można wejść, jest wjazd dla każdego. A natomiast na bowlu w tym samym czasie będzie prawdopodobnie premiera filmu, również deskorolkowego. Jeszcze nie ma dokładnie potwierdzonej, potwierdzonego terminu, ale tak, będzie premiera filmu i będzie tak samo takie chillowe zawody. W tą sobotę mieliśmy, przepraszam, w niedzielę mieliśmy zawody oraz premierę filmu Regres i było parę w parę osób, były fajne triki leciały na, na, na bowlu, prawie no nie wiem, piętnastu dwudziestu startujących, a pogoda była idealna, także spodziewaliśmy się, że nikt nie przyjdzie, także no będzie się dziać. Jeżeli ktoś chce zobaczyć coś nowego, co w Warszawie tak właściwie rzadko można spotkać, bo to miejsce jednak jest zakamuflowane, no to serdecznie zapraszamy.
Ciężko jest zorganizować takie zawody? Ciężko jest zebrać zawodników, no bo siłą rzeczy, jak ja obserwowałem ostatnio, YouTube to jest genialny wynalazek, kiedy możesz naprawdę, nawet jeżeli nie masz takiej możliwości, żeby tak? zobaczyć zawodników, to po prostu patrzysz, jak, jak wykonują triki. I ciężko jest w takim razie zgromadzić tą polską elitę?
Mm, czy ciężko? Wiesz co?
Jeden telefon, cześć, tu Kamil, robię zawody. Jestem.
Nie, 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 ja bynajmniej też nie jestem osobą, która, nie wiem, której imię i nazwisko po prostu powoduje u, u każdego, no nie wiem, gnie...
Szybsze bicie serca.
szybsze bicie serca, ale wiesz co, ciężko mi powiedzieć.
<laughs> No.
Nie, mieliśmy do tej pory jedną naprawdę ogromną imprezę, to było otwarcie bowla, które zgromadziło całą szeroką publiczność i byli wszyscy. Teraz robimy powiedzmy mniejsze zawody i staramy się, no nie wiem, tutaj nad lokalnymi wyjadaczami plus powiedzmy jeszcze paru chłopaków zaproszonych.
Mhm.
Ciężko mi powiedzieć na ten temat, to też zależy powiedzmy od jakiegoś wsparcia, co tam będzie działo. Mamy fajne nagrody, będą ubrania, fajne ciuszki, originals, także będzie co do wygrania.
Mhm.
A moim i waszym gościem Kamil Obrok, Burn Dirt Park. Dzisiaj w Słowotoku zapraszamy młodych ludzi, fanów sportów ekstremalnych na wielką imprezę. Burn Dirt Park w Warszawie obchodzi swoje pierwsze urodziny, a tak naprawdę to już półtora roku tej miejscówki, która łączy fanów rowerów, deskorolek, rolek i innych sportów miejskich. Jak przyznaje współtwórca tej miejscówki, prowadzenie tego biznesu nie jest łatwe, ale cały czas się rozwijają. Cały czas w dużych miastach brakuje również miejsc, gdzie młodzi ludzie pod okiem profesjonalistów mogą uprawiać sporty ekstremalne. Do tej rozmowy wrócimy już za chwilę.
Newsy w Słowotoku na Planecie F M.
Ponad tysiąc wypożyczeń w ciągu dziesięciu godzin. W Warszawie wystartowała wypożyczalnia rowerów Veturilo. Dodajmy, że z ponadmiesięcznym opóźnieniem, bo pogoda do tej pory nie ułatwiała nam życia. Warszawiacy mają z czego wybierać. Do dyspozycji jest dwa i pół tysiąca jednośladów. Łącznie stacji, z których rowery będzie można wypożyczać, ma być sto sześćdziesiąt. Część zostanie uruchomiona w maju.
Newsy w Słowotoku na Planecie F M.
A moim i waszym gościem Kamil Obrok, Burn Dirt Park. Dzisiaj w Słowotoku zapraszamy młodych ludzi, fanów sportów ekstremalnych na wielką imprezę. Burn Dirt Park w Warszawie obchodzi swoje pierwsze urodziny, a tak naprawdę to już półtora roku tej miejscówki, która łączy fanów rowerów, deskorolek, rolek i innych sportów miejskich. Jak przyznaje współtwórca tej miejscówki, prowadzenie tego biznesu nie jest łatwe, ale cały czas się rozwijają. Cały czas w dużych miastach brakuje również miejsc, gdzie młodzi ludzie pod okiem profesjonalistów mogą uprawiać sporty ekstremalne. Wracamy do rozmowy.
Powiedz mi, bo wasz cel to jest stworzenie takiego miejsca casualowego. Oprócz tego, że jest na tyle profesjonalna infrastruktura, że mogą tutaj poszaleć zawodowcy, to rozumiem, że ludzie, którzy tacy jak ja, no nie mają jakichś wybitnych umiejętności, nie mają żadnych umiejętności i dopiero się będą uczyć.
Mhm. Znaczy umiesz jeździć na rowerze, to jest, jest twoja umiejętność.
Tak. To jest moja umiejętność. Nawet na desce potrafię jeździć. E, to już piękne czasy dzieciństwa i e, kiedy Tony Hawk zaczynał swoją karierę i odnosił sukcesy.
Wiesz co, z tą, z tą, z tą deskorolką to jest w ogóle taka śmieszna sprawa, wtrącę się na chwilę. E, była w tym tygodniu pani z kolegą z telewizji, można powiedzieć konkurującej, tak?
Mhm.
I nagrywali program na temat różnych takich wynalazków ochrony czy tego typu rzeczy i no ona również jej zdolności, zdolności powiedzmy jeżdżenia na desce możliwe, żeby były porównywalne do twoich. I wtedy się okazało, że jednak bowl jest bardzo niebezpieczny, bo zjechała z takiego, z takiej małej falki i skończyło się na e, złamanym barku i chyba bodajże pięciu śrubach. E, tak więc e, bowl nie jest dla ludzi, którzy nie jeżdżą na deskorolce.
Uuu. Dobrze, to warto zapamiętać. Natomiast z tego, co pamiętam, kiedy rozmawialiśmy przy okazji bowla, to jest tak, że lepiej zacząć od środka, w sensie schodzimy sobie z deseczką na sam środek, zaczynamy próbować.
Tak.
No słuchajcie, no to jest jak duży zwierz, no najpierw trzeba go opanować, żeby zacząć się z nim tarmosić. W związku z tym ja rozumiem, że jeżeli jesteś opakowany jak cukierki, w sensie, że wszystko jest bezpiecznie, jest dużo takiej folii bąbelkowej i generalnie masz dużo ochrony. Czemu kiwasz głową, że nie? No jeżeli się dobrze opakuje w plastik, to generalnie nie powinno mi się nic stać.
Wiesz co, ostatnio gdzieś na łowcach mitu chyba widziałem właśnie, jak testowali jakiś taki mit, że zawinęli gościa w folię bąbelkową, wyrzucili go z piątego piętra, no i on miał full face'a, kask na głowie i mu się rzekomo nic nie stało, tak? Ja nie wiem, mam sceptyczne podejście do tego, ale na bowlu takie rzeczy, jeżeli się opakujesz folią bąbelkową, to na pewno ci się nic nie stanie.
Ja natomiast wierzę, że no jesteście profesjonalistami, znacie się na rzeczy. Jeżeli dopiero zaczynam, rozumiem, że jak dziecko za rękę poprowadzicie mnie i pokażecie mi co i jak.
Tak.
Niekoniecznie od razu muszę...
Niekoniecznie za rękę.
I niekoniecznie muszę robić to, co Tony Hawk, natomiast mogę przynajmniej zacząć próbować.
<laughs>
Od czegoś trzeba w końcu zacząć, tak?
Wiadomo. Znaczy, no,
Współczuję koleżance po fachu, no zdarza się. Ale mam nadzieję, że szybko dojdzie do zdrowia.
pozdrawiamy.
Natomiast wracając jeszcze do imprezy urodzinowej i do tego, jaką miejscówką chcecie być, ponieważ rozumiem, że e, casualowcy mogą się pojawić, mogą zobaczyć, jak robią to zawodowcy. I, to...
Bardzo nam na nich zależy tak właściwie, bo wiesz, jest, jest też...
I okazja do tego, żeby zobaczyć, okej, wy tak to robicie, to my małymi krokami może też dojdziemy przynajmniej do połowy tego, co wy potraficie.
Wiesz co, e, tak, nam szczególnie zależy na osobach, powiedzmy, na takich w wieku, powiedzmy, jak ty, tak, czy powiedzmy starszych, młodszych, bo jednak rower ma to do siebie, szczególnie dirt park, że jeżeli złapasz tego bakcyla i patrzysz się na, tym, na tych małolatów, którzy latają po pięć metrów nad ziemią i wiesz, jest przelot pomiędzy wybiciem a lądowaniem rzędu sześciu metrów, to myślisz, wow, to jest naprawdę coś fajnego.
Mhm.
Bo w tym sporcie jest takie coś, że jak zaczynasz jeździć po tym pump tracku i zaczynasz łapać ten flow, to tak właściwie chcesz jeszcze więcej. I to jest taka adrenalina, która tak właściwie jest realna. To nie jest wyjazd na kłady, e, z całym szacunkiem, nie obrażam nikogo, czy powiedzmy, nie wiem, jakiś offroad, gdzie jesteś w wielkiej obudowanej klatce samochodem, tylko tutaj decydujesz tak właściwie sam o sobie. I jak jesteś facetem, masz te dwadzieścia siedem lat i zawsze trenowałeś na siłowni, jesteś zbudowany, to przyjdź do nas. Zobaczymy, czy nam tak naprawdę sobie poradzisz z tym. Bo jeżeli polecisz pump track, to potem zapraszam na stoliki, wybijesz się do góry. Jeżeli stracisz kontrolę nad rowerem, to jak cię zmiecie z roweru i zrobi ci się pralka, to nagle wiesz, okazuje się, że trzeba mieć trochę respektu dla gleby i dla roweru. I to jest...
A jeżeli jesteś szczupłym szesnastolatkiem?
To masz super fenomena, to masz super możliwości, bo to jest najlepszy wiek, żeby do tego zacząć. U nas większość chłopaków jest, są szczupłymi, wysportowanymi szesnastolatkami, a robią takie rzeczy, których nie jeden pewnie nieszczupły, wysportowany chłopak z siłowni chciał im pozazdrościć.
Do urodzin jakoś specjalnie się przygotowujecie, to znaczy, że e, chcecie to zrobić jakąś taką naprawdę mega wielką imprezę, czy po prostu podkreślić, okej, kończymy półtora roku, ale e, nie zmieniamy się, to znaczy e, idziemy dalej swoją drogą, pewnie będą się nowe rzeczy pojawiać, pewnie będziemy starali się urozmaicić jakoś e, kalendarz e, imprez, natomiast na spokojnie, bo e, nie chcemy też robić rewolucji. Jak ty to widzisz?
Eee, wiesz co, to będzie po prostu duża impreza, fajna impreza, na której będzie można zgarnąć trochę kapusty dla zawodników. Zależy nam na tym, aby przyszli, tak jak powiedziałeś, casualowcy, tak, po prostu zwykli ludzie, którzy będą to mogli zobaczyć. Ale to chodzi jednak o zrobienie fajnego, dobrego show, o pokazanie tego, że są naprawdę rewelacyjne sporty i że jednak nie tylko piłka nożna stoi na wysokim poziomie w naszym kraju.
<laughs> No.
I, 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 i wiesz, no i o to chodzi, tak?
W związku z tym, jeżeli um, śledzicie YouTube'a i oglądacie filmy poświęcone właśnie sportom ekstremalnym i komputer to jednak nie odda tego, co e, można zobaczyć na żywo. Ja, zapras- ja was zapraszam. dwudziestego kwietnia e, Burn Dirt Park kończy swoje pierwsze półtora roku. E, oprócz tego dużo imprez będzie się działo na bowlu, jeżeli lubicie rowery, jeżeli lubicie deskę, ale nie tylko, bo z tego co wiem, to jest właśnie miejsce, które gromadzi i hulajnogi, i rolki, i generalnie wszystko, co wiąże się ze sportami miejskimi.
Rolki
E, Czekam, aż zaczną parkurowcy do was przychodzić. Czy już przychodzą?
przychodzą. Przychodzą, ponieważ mamy basen z gąbkami i współpracujemy z Stowarzyszeniem Parkour United, z chłopakami, którzy tam czasem coś szaleją.
Już przychodzą.
Także są wszyscy praktycznie.
Profesjonalna miejscówka, jeżeli chcecie się po prostu dobrze wyszaleć, to ja was gorąco zapraszam. Kamil Obrok, Burn Dirt Park, moim i waszym gościem. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzisiaj w Słowotoku zapraszaliśmy młodych ludzi, fanów sportów ekstremalnych na wielką imprezę. Burn Dirt Park w Warszawie obchodzi swoje pierwsze urodziny, a tak właściwie to już półtora roku tej miejscówki, która łączy fanów rowerów, deskorolek, rolek i innych sportów miejskich. Po półtora roku można śmiało powiedzieć, że ta miejscówka udała się. Młodzi ludzie mogą tutaj trenować akrobacje rowerowe, a dzięki temu, że powstał bowl, udało się połączyć kilka miejskich środowisk. Pamiętajcie o tym, że Słowotalk jest na Facebooku. Jeżeli wiecie o jakimś fajnym wydarzeniu, sprawie, o której warto powiedzieć, dajcie nam znać na naszej stronie na Facebooku.
Słowotalk na Planecie F M.